Siemanko, ja jestem Carlos. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale krótkim chciałem tutaj troszeczkę powiedzieć o serwisie w Piotrkowie Trybunalskim, bo tutaj kolega Tomasz postanowił jednak w przeciwieństwie do mnie oddać swojego Rometa do serwisu. Z, na pewno miał głębokie przekonanie, że serwis będzie kompetentny i zrobi wszystko tak, jak powinno być. No ale dzisiaj byliśmy odebrać motocykl, przejechałem, przejechaliśmy oto tym dzikiem moim do, do Piotrkowa, tam kilka kilometrów, zawiozłem go, żeby sobie mógł odebrać motocykl. No i pierwsze co, Tomasz poszedł po odbiór motocykla, pan ładnie wyprowadził mu motocykl ze z tego swojego serwisu. No, muszę zaznaczyć, że tutaj panowie za bardzo nie wiedzieli też na początku o, o co, o co, o jaki motocykl chodzi Tomkowi. Także chyba przepływ informacji w firmie nie jest zbyt dobry. No, ogólnie rzecz biorąc, nie chcę tutaj jak żeby hejtować i tak dalej, tylko chcę zdać relację po prostu z tego, co się wydarzyło, bo nie chodzi o to, żeby tam kogoś, jakąś firmę czy tam jakieś miejsce ohejtować dla samego hejtu, tylko po prostu stan, w jakim oddali Tomkowi motocykl, to jest po prostu jakaś katastrofa. Ja nie wiem, jakie są standardy dokładnie w Romecie, ale ogólnie w serwisie, jeżeli oddajemy samochód, samochód po przeglądzie jest czyszczony, doprowadzony do stanu jakiegoś tam, żeby po prostu klient widział, że coś w tym temacie było zrobione. No niestety w Romecie tak nie jest. Sam motocykl jak został oddany, tak został odebrany, czyli ubrudzony. Jeszcze w dodatku doszły kilka jakichś tematów typu tutaj, jak widzicie, ta plama oleju. To nie, nie, to jest plama oleju po prostu, nie wytarta. Nie wiem, wymieniali olej, czy w ogóle to zrobili. No ale jak jeżeli wymienili, no to nawet się gościu nie postarał o to, żeby szmatką przetrzeć tą plamę oleju, bo nie trafił do tego wlewu, jak widać. Tutaj też jest jakaś plama oleju, ewidentnie to nie jest wyciek, tylko gdzieś jest po prostu uświnione, także katastrofa ogólnie rzecz biorąc. Za dwieście czterdzieści złotych, no to jednak człowiek by się spodziewał, że no coś w tym motocyklu będzie yy, zrobione. Łańcuch, tutaj stwierdziliśmy z Tomaszem, że nie został w ogóle ruszony, nie został nawet nasmarowany, widać, że tu jest yy, rdza. Także Tomasz jest, w sumie ja też jestem bardzo zaskoczony. Tutaj możecie sobie spojrzeć na książeczkę serwisową, dzisiaj mamy szesnasty. Nie ma nawet, pan nie, nie wpisał, jaki olej został wlany tutaj do Rometa, także jest pole popisu dla hejterów. Nie tylko, że chińska maszyna, to jeszcze w dodatku serwis daje, <laughs> daje tutaj yy, ciała, krótko mówiąc.
Także tak to, tak to pokrótce wygląda.
Akumulator.
A, co jest najważniejsze, gdy, Tom, gdy, gdy pan już wyprowadził motor Tomka na, na parking, Tomek chciał odpalić i to stwierdził, że stacyjka jest już przekręcona na zapłon. I co się okazało? Tomek chce odpalać, naciska guziczek od rozruchu, a motocykl nie gra. Czyli to jest właśnie najważniejsza sprawa. Rozładowali Tomkowi akumulator, musiał odpalać go z kopajki. Ja tam nie jestem jakimś znawcą, jeżeli chodzi o akumulatory, ale nie wiem na jakim, na jaki poziom on się rozładował, ale wiadomo, rozładowanie akumulatora nigdy mu nie służy dobrze. Na pewno skraca, skraca jego żywotność, także tutaj pan tam dawał jakąś propozycję, że może jak nie odpali, to coś tam doładujemy czy coś, no ale proszę was, ładowanie akumulatora to nie jest yy, pięć minut, tylko kilka godzin to musi stać przy podprostownikiem i się powoli ładować. A tu muszę zaznaczyć, że Tomek, u Tomka motocykl stał w serwisie aż dwa tygodnie, bo Tomek nie miał czasu po prostu na jego odebranie, czyli panowie mieli dużo czasu, żeby się postarać i ten motocykl, że tak powiem, przygotować tak jak się należy. No ale kurczę, coś nie wyszło, no. Także nie polecamy serwisu w Piotrkowie Trybunalskim. Myślę, że jeżeli chodzi o obsługę klienta, to panowie mają jeszcze duże zaległości i nie, nie wróżę im nic dobrego, jeżeli to będzie tak dalej wyglądało, bo ludzie będą, nie będą po prostu do nich przyjeżdżali. Czyli reasumując, nie opłaca się serwisować w Piotrkowie motocykla. W sumie motocykl w jakim stanie został oddany, powrócił jeszcze gorszym, z rozładowanym akumulatorem, jeszcze uświnionym silnikiem w oleju, także katastrofa. Także tyle jeżeli chodzi o Tomasza motocykl. Ja tutaj muszę zaznaczyć jeszcze, że w swojej bryce zdjąłem bagażnik, o wiele lepiej to wygląda. I mój Romet y, doznał samouzdrowienia. Chyba nie wiem, ludzie, którzy oglądali wcześniejsze materiały z motorem moim, yy, wiedzieli, że tutaj nie działało mi wskaźnik biegu trzeciego. Zostało to naprawione samo. Teraz już bieg trzeci się wyświetla. No nie wiem, po prostu może Romet dorósł już <laughs> i się sam naprawił. No nie wiem, o co chodzi. Także dziękuję za uwagę. Zostawcie jakiś komentarz, jeżeli macie jakieś tam, yy, że tak powiem, doświadczenia z serwisem Rometa.
Bak jeszcze upieprzony tak samo.
Tak, Tomek tu ogólnie, znaczy mamy, yy, nie, nie zrobiliśmy, że tak powiem, ja to później wpadłem na taki pomysł, żeby gdzieś odpoluzować jakąś śrubkę, żeby sprawdzić po prostu, czy po prostu oni to sprawdzili, tak? I też,
Jestem przekonany, żeby na pewno tego nie dokręcili.
no myśli, no teraz mamy po prostu, mamy takie wrażenie z tego serwisu, że po prostu, no, Wiecie, mogliby lipę zrobić, ale żeby chociaż ten, ten motocykl wyczyścić, coś zrobi, zrobić tak, żeby to wyglądało po prostu, żeby klient był, miał chociaż pozór i takie mm, wewnętrzne przekonanie, że oddał do fachowców sprzęt i że coś tam było zrobione. No ale niestety nawet takiego wrażenia nie pozostawili. No nie wiem, czy Tomek będzie jechał na kolejny serwis, no <laughs> nie wiem, no to ogólnie ja bym nie pojechał, no ale gwarancja jest gwarancją, jeżeli się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Dymu tam nie robiliśmy, bo my nie należymy do takich ludzi, no ale raczej nas to nie zachęca, żeby nasza noga tam powsta- powstanęła. Ogólnie Tomek stwierdza, że motocykl jest nawet bardziej brudny niż był, jeżeli go, jak wcześniej go oddał. Także no tak to, tak to, tak to cienko bardzo wygląda. Bardzo też jestem zaskoczony i w sumie nie fajnie, bo ja tutaj zawsze sądziłem, że Romet polska firma, no wiadomo, chińskie, chińskie produkty, ale marża polska, że ten kapitał zostaje w Polsce, no ale niestety robią lipę i to jest, no nie, nie da się ukryć. No. Ja nie, nie sądzę, że w każdym serwisie jest tak samo, no ale akurat tutaj u nas w Piotrkowie Trybunalskim jest straszna, straszna lipa i tak jak mówię, jeżeli macie jakieś doświadczenia z serwisami w swoich miejscowościach, piszcie tutaj pod filmikiem, może się komuś przyda, komentarze, wiadomo, żeby ludzie wiedzieli, na co wydają pieniądze i czy warto te pieniądze wydawać. Także tyle, moi drodzy. Zapraszam, jak mówiłem, do lajkowania, sub-, subowania mojego kanału. Zostawcie jakiś koment. Tymczasem to wszystko. Do usłyszenia, hej.